Witajcie, jestem Antek i coś wam opowiem. Posłuchajcie. Zanim się urodziłem, moja mama już od lat pracowała w przedszkolu i potrafiła zajmować się dobrze wszystkimi dziećmi, a szczególnie tymi z niepełnosprawnością, takimi na przykład jak ja. Kiedy siedziałem jeszcze w brzuszku mamy, już oboje wiedzieliśmy, że przyjdę na świat z zespołem Downa. Cała rodzina przygotowała się na powitanie mnie, aby przyjść z pomocą moim potrzebom. Z chwilą moich narodzin narodził się też w mamie pomysł otwarcia przedszkola integracyjnego i stało się! Jestem w nim szczęśliwy. Wszystko tu jest przepełnione miłością i wielką troską kochanych pań o nasz rozwój. Integracja to słowo skarb. Uczymy się jedni od drugich, wspólnie się bawimy, świętujemy, razem poznajemy cudowny świat. Rośniemy, czując się bezpiecznie, jak w najlepszej rodzinie. Bo nasi rodzice są we wszystkim z nami i też się uczą żyć tak, aby inni ludzie zaakceptowali nasze istnienie. Nie bali się inności, bo my się nie boimy wcale. Przecież jesteśmy równi, choć każdy, także ten zdrowy, jest przecież inny od drugiego, nawet tego zdrowego. Ale wiadomo, rośniemy i szybkim krokiem nadchodzi czas, że wyrośniemy z tego przedszkola. I co dalej? Moja kochana mama marzy teraz o szkole dla nas, gdzie moglibyśmy się swobodnie rozwijać i uczyć ze zdrowymi dziećmi, a one, tak jak teraz w przedszkolu, mogłyby się uczyć naszego widzenia świata. Mama mówi, że jest jeszcze bardzo, bardzo wiele do zrobienia dla naszej przyszłości. Wierzę jej. Przecież rosnę jak na drożdżach i powiem wam w sekrecie, że choć nie wszystko jeszcze rozumiem, to marzy mi się samodzielne, pełne życia życie, jak już dorosnę.